Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed meczem trzydziestej czwartej kolejki Fortuna pierwszej Ligi pomiędzy Stalą Rzeszów a Skrą Częstochowa. Jest z nami trener Stali Rzeszów, pan Daniel Myśliwiec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Są również z nami dziennikarze, witamy ich także w sali konferencyjnej i prosimy o zadawanie pytań.
Łukasz Szczepanik, Gazeta Super Nowości. Panie trenerze, biorąc pod uwagę okoliczności meczu ze Skrą Częstochowa, mam tu przede wszystkim to, że zagracie na własnym stadionie, gdzie czujecie się wyśmienicie. Nie są was tam, wiadomo, fanatyczni kibice. Biorąc pod uwagę również to, że Skra została już zdegradowana do drugiej ligi i sumując te wszystkie sprzyjające okoliczności, to mimo wszystko wydaje się, że to trochę rysuje się w zbyt jasnych barwach i nie sądzi pan, że jednak mecz ze Skrą może być dla was najtrudniejszym meczem w całym sezonie?
Myślę, że najtrudniejszy jest zawsze najbliższy mecz, bo te, które już za nami, nie jesteśmy w stanie ich zmienić, zmienić wyniku tego, co zaprezentowaliśmy i dlatego zawsze też tak podchodzimy, że on będzie najważniejszy i teoretycznie też najtrudniejszy, bo piłka jest pięknym sportem i w sytuacji, kiedy wszystko wydaje się rozstrzygnięte, wtedy na białym koniu, w białej koszulce wjeżdża on, czyli los, tudzież fart, tudzież nie fart. Ale tak mówiąc całkiem poważnie, my nie patrzymy na okoliczności, bo gdybyśmy patrzyli na okoliczności, to już dawno byśmy zgubili moment tu i teraz. A moment, w którym jesteśmy, bardzo ciężko na niego pracowaliśmy, moi piłkarze bardzo ciężko na niego pracowali i nie, nie pozwolimy sobie na to, żeby teraz pomyśleć, że praca została wykonana w momencie, kiedy mamy do wykonania co najmniej jeden krok, żeby osiągnąć i spełnić nasz cel.
Właśnie patrząc na te okoliczności, patrząc też na tak zwany papier, no ciężko przypuszczać, że w tym meczu powinie wam się noga. Niemniej na pewno nie podchodzicie do tego w ten sposób. Podejrzewam, że szatnia bardzo mocno żyje tym meczem i nikogo nie trzeba motywować, dlatego chcę zapytać, jak mocno żyjecie przed tym jakże istotnym dla was spotkaniem.
Myślę, że jesteśmy stabilni na tyle, żeby tak jak w poprzednich meczach za bardzo nie, nie, nie dać się ponieść emocjom, a z drugiej strony być w takim stopniu pobudzenia, żeby w odpowiednim momencie uzewnętrznić jak najbardziej pozytywne emocje, takie, które zaprowadzą nas do skuteczności. I to będzie klucz i to już dwie kolejki wstecz rozmawiałem na ten temat z piłkarzami, że ja rozumiem, że okres pracy wspólnej był ciężki, wiele momentów takich kosztownych emocjonalnie, szczególnie ta ostatnia runda. I dlatego tutaj najważniejsze będzie pokazać w kluczowym momencie, a kluczowy moment to nie jest trening, tylko mecz, pokazać, na co nas stać, nie tylko pod kątem taktycznym, technicznym, ale przede wszystkim pod tym kątem mentalnym.
Skra też na pewno nie zamierza ułatwiać Wam zadania. I zapytam się, jakiego rywala się trener spodziewa, bo podczas pierwszej konfrontacji raczej spodziewaliście się, że częstochowianie troszeczkę bardziej będą inicjatywni w pressingu. Tak jednak nie było. Praktycznie cały zespół częstochowski skupił się na obronie dostępu do własnej bramki. No teraz jednak Skra no nie ma nic do stracenia. Praktycznie o nic nie walczy, jedynie o poprawienie punktów i bilansu bramkowego w tabeli. No i nie uważa trener, że jednak może ten zespół troszeczkę bardziej zaryzykować?
Myślę, że taki scenariusz jest najbardziej prawdopodobny, że Skra będzie grać dokładnie tak samo jak w poprzednich meczach, będzie dążyć do realizacji swojego modelu, bo tak jak przywołał Pan poprzedni mecz, wtedy my się nastawialiśmy bardzo mocno na to, jak ominąć pressing, dobry pressing przeciwnika i przez to zabrakło, może nie tyle zabrakło, nie poświęciliśmy czasu na to, jak rozmontować obronę niską i ten trudny do ominięcia blok złożony z pięciu piłkarzy linii obrony, czterech pomocników i jednego wysuniętego napastnika. Tutaj, mając doświadczenie z tamtego meczu, po trochu doskonaliliśmy nasz atak pozycyjny, ominięcie pressingu, ale też oczywiście nie zapominając o fazie defensywy, bo tak jak Pan zauważył i tutaj mogę potwierdzić, że w żadnym wypadku nie podchodzimy do tego meczu tak, jakby on był, miał być łatwiejszy, czy na zasadzie takiej przygotowując się do kolejnego meczu. To jest mecz najważniejszy i bez niego, bez osiągnięcia celu w tym meczu, czyli bez zwycięstwa, my będziemy mieli poczucie niezadowolenia. Mielibyśmy, gdyby oczywiście się skończył źle, ale będziemy robić wszystko, żeby zaprezentować się co najmniej tak dobrze jak w ostatnim meczu i poprawić jedynie skuteczność.
Mhm. Skra, pamiętam, w tym pierwszym starciu bardzo dobrze niwelowała waszą aktywność na skrzydłach i sądzę, że teraz też będzie chciała właśnie skupić się na skrzydłowych Stali Rzeszów. Uczyła pan zawodników, że tak właśnie zawodnicy Skry będą chcieli mocniej przykryć te wasze boczne korytarze?
Broniąc się w niskim bloku jest bardzo duża liczba piłkarzy, czy to w środkowym sektorze, czy w bocznych sektorach. Dlatego my daliśmy z tych narzędzi, które wcześniej, z których wcześniej korzystaliśmy w poprzednich meczach, przedstawiliśmy piłkarzom dwa takie najbardziej, myślę, które, te, które mogą być najbardziej skuteczne w tym meczu i do nich będziemy chcieli na nich się skupić po to, żeby za dużo nie myśleć, tylko po prostu grać, grać z pasją i robić wszystko, żeby nie tylko to był dobry mecz, zwycięski mecz, ale też taki, który no, będzie takim, myślę, że pożegnaniem z publicznością rzeszowską w tym, w tym sezonie.
Czyli można spodziewać się piłkarskich fajerwerków.
Czy fajerwerki, to nie wiem, ale na pewno chciałbym, żeby to był, to był mecz taki, który, który będzie spinał klamrą nasz okres wspólnej pracy i skoro w większości meczów były fajerwerki, czasami odpalane z jednej i z drugiej strony, to mam nadzieję, że tutaj to będzie, piłkarze dadzą z siebie wszystko i w to głęboko wierzę, a efekt będzie taki, że się wszyscy na samym końcu będziemy cieszyć.
Oby tak było. I na koniec zapytam coś, czego raczej nie podejrzewam, niemniej zadam to pytanie. Będziecie przekazywać może zawodnikom wynik meczu?
Nie.
Okej, rozumiem.
Tamte mecze nie mają znaczenia. My dążyliśmy do tego, żeby mieć wszystko w swoich rękach, los w swoich rękach i, i to się udało i tylko na tym się będziemy skupiać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Marcin Jastrzębski, Nowiny. Zacznę od sytuacji kadrowej. Nie zauważyłem żadnego komunikatu na temat Pawła Oleksego. Czy ten zawodnik jeszcze zagra w tym sezonie?
Mam nadzieję, że tak.
Coś więcej wiemy na temat jego zdrowia?
Ja tylko dopowiem, że przed meczem niedzielnym pojawił się komunikat co do stanu zdrowia Pawła. Tam jest zamieszczona dokładna informacja, co mu dolega.
Co mu jest, tak? Mhm.
Tak, no a tutaj już, że tak powiem, przed meczem sobotnim będziemy się dowiadywać, czy Paweł wystąpi, czy nie wystąpi w tym spotkaniu.
Biorąc pod uwagę to, że mieliśmy bardzo mało też czasu na przygotowanie, to Paweł też yy, miał wykonane dodatkowe badania, które jeszcze nie są do końca zinterpretowane, tak, czy on będzie mógł zagrać w najbliższym meczu i ewentualnie w kolejnych, także
W tym tygodniu trenował?
nie. Jeszcze nie.
E, tak w sumie zapytam jeszcze o, o tą Skrę, bo mm, czy, ten, czy jednak ten remis, ewentualny remis ze Skrą nie, nie byłby atrakcyjny dla, dla Stali Rzeszów?
Nie. Nie.
Gdyby, gdyby patrzeć na Arkę, na pewno nie.
To jest etap, w którym inaczej. Nie było takiego etapu, w którym my byśmy kalkulowali. Były mecze, w których można było spokojnie się wycofać i, mówiąc kolokwialnie, pilnować wyniku, a my tego nigdy nie robiliśmy. My zawsze chcieliśmy być sobą i grać na własnych zasadach. I nie wyobrażam sobie takiego scenariusza, w którym byśmy w ostatnim naszym meczu domowym w tym sezonie mieli zagrać inaczej i, i tego się będziemy trzymać.
Ja bym chciał jeszcze spytać o Pana emocje, takie, taką pracę tutaj codzienną w Stali Rzeszów. To będzie ostatni mecz w roli gospodarza. Pan wcześniej się dowiedział, że nie będzie Pan pracował w nowym sezonie. Jak się Panu pracuje teraz z taką świadomością?
Wyśmienicie. Dzięki temu mogę zobaczyć, jak się ludzie zachowują. W momencie, kiedy wiedzą, że umarł król, Niech żyje król. A tak mówiąc poważnie, to, to jest, to jest cały czas tylko informacja. I dla mnie, patrząc właśnie na ludzi, obserwując ich, można bardzo łatwo też zobaczyć różnicę w zachowaniu, co oczywiście, czego oczywiście nieco nie, nie, nie oceniam. Tylko po prostu dla mnie to jest ciekawe, jak w wyniku jednego zdarzenia mającego wpływ bezpośrednio na mnie, też inni się zachowują i to jest też ciekawe zjawisko. Będę mógł, jak będę miał troszkę wolnego, więcej poczytać na temat zachowań i formowania się grupy, socjologii, psychologii ludzkiej.
Coś się zmieniło w zachowaniu piłkarzy?
Patrząc na jednostki, to nie, po niektórych było bardziej widać, po niektórych było mniej widać. Są tacy, którzy chcą jeszcze bardziej pokazać, jak bardzo im zależy na zwycięstwie. Są tacy, którzy są bardzo stabilni. I to jest fajne, że każdy zachowuje się w swój sposób taki, mam nadzieję, naturalny. I to jest ciekawe.
Czyli raczej na piłkarzy to dobrze wpłynęło może.
Nie chcę mówić, czy dobrze, czy źle, bo to by była ocena, ale wiem na pewno, na kogo mogę liczyć i ci piłkarze na pewno się pojawią na boisku.
Dzięki.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Widzę, że nie, zatem przechodzimy do pytań nadesłanych przez kibiców. Pan Kamil Gromek zapytał: szanowny panie trenerze, czy liczy pan na to, że Stal Rzeszów dostanie się do Ekstraklasy?
Robię wszystko, żeby Stal Rzeszów wygrała najbliższy mecz, a jak wygra następny mecz, to wtedy będziemy się zastanawiać, co dalej.
Poniekąd to jest odpowiedź na drugie pytanie, ale zadam je. Pan Konrad Szmela zapytał, na kogo chciałby pan trafić w barażach i dlaczego.
Pierwsze znajdźmy się w barażach, a później będziemy sobie być może mogli dywagować, ale to i tak będzie niezależne od nas i kogo byśmy nie chcieli, kogo byśmy chcieli w barażach, to nie ma znaczenia, ale patrząc na to, że sektor gości stadionu przy ulicy Reymonta nie może być wypełniony przez naszych kibiców, to odpowiem przewrotnie, że nie chciałbym trafić z tego względu na Wisłę Kraków.
Dziękuję bardzo. To było ostatnie pytanie tej konferencji. Zapraszamy w sobotę o siedemnastej trzydzieści na Stadion Miejski Stal w Rzeszowie. Dziękujemy.